Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Próżny kotek. Pewien kotek śnił, że jest lwem. Chełpił się elit członkostwem. Żył na jawie swym wielkim snem i nie wiedział, że jest głupcem. Lubił gadżety i cacka, prestiż budować próbował. Myśl zwyciężała próżniacka, nad innymi dominował. Powtarzał słowa słyszane, jako mądrości swe mówił, echem były one wybrzmiane, swą osobowość gdzieś zgubił. Pycha kotka ogarnęła, władza w głowie zaszumiała, duma szczyty osiągnęła, pogarda ciosy rzucała. Lecz jak to ze snami bywa, obudzić się przyszła pora, bo los zawsze nas ogrywa, często używa topora. Gdy ego jest niż ty większe, gdy pycha wzrok twój przesłania, a respekt znaczenie mniejsze, to wszystko głupca odsłania.